Cześć moi drodzy, to znowu ja, Sobota na Działce. I cóż moi drodzy, dwa tysiące dwudziesty czwarty się zaczął, nowy rok, nowe wyzwania. Nasz pierwszy filmik w tym roku, więc e, chciałbym wam e, bardzo serdecznie życzyć e, wszelkiej pomyślności w nowym roku, a przede wszystkim tej zielonej, żeby wam wszystko rosło, żebyście byli zadowoleni z waszych ogrodów, z waszych e, zbiorów, ale również ogólnie z waszych ogródków działkowych, z waszych ogrodów, z waszych terenów zielonych. Ale do rzeczy, moi drodzy, dzisiaj, tak jak w pytaniu, pierwszy film już konkretny, zaczynamy od waszego ulubionego tematu, czyli od borówek amerykańskich. I tak jak pytanie było w naszym filmiku, kiedy przycinać borówki amerykańskie. E, pytanie bardzo ważne, pytanie istotne, ponieważ e, wiele osób się waha, czeka z tym cięciem, nie wie do końca kiedy zacząć, czy w ogóle ciąć te borówki. Sporo osób w ogóle borówek amerykańskich nie tnie. E, czy one będą owocować? Będą owocować, ale pamiętajcie o tym, że tak jak macie krzaki, krzewy borówki, nie będziecie je chcieli, to owoce będą, ale z każdym rokiem będzie ich raz, że mniej, a dwa, że będą karłowieć. Będą coraz mniejsze, będą wielkości jagód, a nie o to nam chodzi jako działkowcom, żeby te borówki karłowaciały. Więc kiedy ciąć borówki? Bo odchodzę od tematu. Dobrze, że mi przypominacie. Więc takim te, taki termin najlepszy, tak? Bo pamiętajcie, że ciąć możecie właściwie cały rok borówkę amerykańską. Tylko trzeba mieć na uwadze, że są tak zwane terminy optymalne, czyli takie najlepsze. Bo jeżeli przytniecie borówki, jak to powiedziałem, w całym okresie ich wzrostu, to będzie też lepsze to, niż byście mieli ją w ogóle nie przyciąć, tak? Więc to jest, jest dobre, że w ogóle tniecie te borówki. Ale termin jest jednak ważną kwestią. Zobaczcie na nasze boróweczki, będziemy je cięli, ale nie teraz. I czym się kierować? Czy kalendarzem, czy konkretnymi datami? Po części tak. Ważne są też daty, ale jeszcze ważniejszy jest rozwój fizjologiczny roślin. I takie dla amatorskiej uprawy dwie najważniejsze informacje, które są wa-, Wam, dla nas potrzebne, to jest, są takie, że patrzymy na borówki. Kiedy tniemy je? Tniemy już, kiedy największe mrozy u-, ustąpią. To jest pierwsza zasada. Czyli mniej więcej na pewno jeszcze nie teraz, bo zobaczcie, co się dzieje, tak? Jest styczeń. Tniemy ogólnie w okresie bezlistnym, czyli tak jak teraz by można było ciąć, oczywiście. Teraz tną plantatorzy, bo mają tyle tych borówek, żeby gdyby zaczęli ciąć od połowy lutego, to by im zabrakło czasu, więc oni jak najbardziej już tną te borówki. Nic się złego nie będzie działo. Czy będzie większy mróz, czy mniejszy, one dadzą sobie radę. Z tym, że mówimy o terminie optymalnym, tak? Czyli ja zalecam jedną rzecz już powiedziałem, tak? W okresie bezlistnym, a w drugim, kiedy jeszcze nie zacznie się ich wegetacja. Czyli nie, nie zaczną krążyć te soki, tak? A to już się może zacząć w, nawet w marcu.
E, także, moi drodzy, ja taki termin optymalny podaję od połowy lutego do końca nawet marca, tak? A najlepiej do połowy marca. Więc my będziemy na naszej działce w tym okresie ciąć. Przyjdzie połowa lutego. Następny filmik pokażę Wam dokładnie, jak ciąć te borówki, dlaczego cięcie, wytłumaczę, jest takie ważne, które, które gałązki trzeba wycinać, które zostawić, które odrosty wycinać, które zostawić, bo to jest naprawdę o tym dużo można mówić, ale ja zrobię konkretny filmik o cięciu, pokażę Wam na przykładzie różnych borówek, nie tylko jednej, bo mo-, moi drodzy, każda borówka, uwierzcie mi, się od siebie różni. Zobaczcie, tu nawet u nas, tak? Jest taka borówka, taka mała, młoda, starsza, niecięta, bardziej cięta, mniej cięta, więc do każdego krzaczka trzeba niestety podejść indywidualnie, bo, ale najważniejszych zasad trzeba się po prostu, trzeba po prostu przestrzegać. Ja Wam pokażę konkretnie, ale to już nie będę dzisiaj o tym mówił, bo dzisiaj miałem powiedzieć o terminie, także jeszcze raz powtarzam, reasumując dzisiejszy filmik. Możecie ciąć cały rok, ale najlepszym terminem właśnie jest ten termin teraz zimowo-wiosenny, czyli od połowy lutego do mniej więcej połowy marca. Eee, nawet do końca marca możecie ciąć, nic się nie stanie. To jest optymalny termin. Dopóki nie puszczą listki, a niektóre źródła podają nawet, że dopóki nie wybuchną pąki, tak, kwiatowe. Ale uważam, że nie ryzykujmy, mamy po, ku temu lepszy czas, więc trzymajmy się reguł, trzymajmy się zasad. Może nie literalnie, nie do, nie do dnia, tak, bo to nie da się tak wyczuć. Czasem nie mamy czasu, nie mamy warunków, możliwości. Pamiętajcie tylko, żeby przygotować narzędzia już teraz. Zaostrzcie wasze sekatory, odkażcie je po, po okresie zimowym i przygotujcie do cięcia dwa rodzaje sekatorów. Małe ręczne i ten większy do wycinania większych gałęzi, bo takie pięcio-sześcioletnie gałęzie będziecie chcieli wyciąć, to tym no, ręcznym może być to utrudnione zadanie. Tu jeszcze jest małe gałązki, ale mogą być takie pięcio-sześciocentymetrowe grubsze. U nas takich za bardzo nie ma, bo my staramy się wycinać oczywiście, ale czasem się przyda ten taki dwuręczny sekator, więc pamiętajcie o narzędziach, pamiętajcie też o naszym kalendarzu, planerze, bo jest już na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, więc zaglądajcie na nasz sklep, jak ktoś chce kupić w cenie dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, czyli dziesięć złotych niecałe. I tam cała, ta, ta cała wiedza jest zawarta, cięcie, nawożenie, opryski, to wszystko tam jest na każdy miesiąc rozpisane, co macie robić. I cóż, moi drodzy, coś może jakieś, Ania, masz pytania jeszcze?
Nie.
Bo tak stoisz grzecznie, dzisiaj nic nie, nie ingerujesz w naszą dzisiejszą, w nasz dzisiejszy filmik.
<laughs>
Także fajnie jest, moi drodzy, cieszę się, że jesteście z nami cały czas, że subskrybujecie, namawiacie innych, żeby też wspierali nasz kanał. I cóż, moi drodzy, działka jest wspaniała. Na działce nie tylko, zawsze to powtarzam, uprawiamy rośliny, ale również też jest ten aspekt rekreacyjny, prozdrowotny. Zobaczcie, jest wspaniałe otoczenie, pokaż Ania całą działeczkę.
Dobrze, że jest śniegu sporo.
Dobrze, że jest śnieg, ta pokrywa śnieżna właśnie sprawia, że te mrozy nie są takie groźne.
Także pamiętajcie, możecie też borówki jeszcze do borówek wrócę, ciąć oczywiście po owocowaniu, tylko wtedy jest to zagrożenie takie nieduże, ale że te pędy potem mogą troszkę Wam przymarznąć, tak? Więc jednak e, trzymajcie się tego terminu teraz. Jeszcze miesiąc, moi drodzy, piętnastego lutego się spotykamy, pewnie w sobotę, więc witam.
A może w walentynki nawet.
Może w walentynki, zobaczymy jak wyjdzie.
<laughs>
Jak będzie sobota, na pewno połowa lutego, dzisiaj mamy trzynastego, tak, stycznia, więc jeszcze mamy miesiąc, ale będziemy inne rzeczy nagrywali, już powoli się rozkręca sezon, więc bądźcie z nami cały rok i do końca. Cześć!